Więc może...
Taki, co mi i mamie robił przepowiednie.
Dobra, może zobaczymy. Jaca nie usłuchaj. Usychaj. <laughs> Jeszcze raz, macie link na YouTube, link na czacie, na jednym i drugim tutaj streamie na grupie. I co? No i tyle.
O.
I co, mama? My idziemy zupę jeść i uciekamy.
Ja już nie, ile mam jeść?
Ja muszę zjeść coś.
Ojej.
Ja za pierwsze co dzisiaj masz mnie obciąć. Zrób mnie na jedną długość. Dobra? A ja nie umiem ciebie też obciąć. Nie jest ci gorąco w tej czuprynie?
No to już nieraz się pytała. Ja już nie.
Rodzina LGBT. Dokładnie. No to co? Ja się was proszę o łapki w górę, serduszka i widzimy się dzisiaj na YouTubie o godzinie 19. Wjeżdżamy na pełnej z litrowym kubusiem, co z Agnieszką już mówiłem wczoraj. Całe ściany piece są zamazane. Został nam jeszcze biały fotel, marker jest.
Nie.
No i dzisiaj śpimy z mamą tutaj nocne spanie.
Stały widz Daniel, powinieneś zrobić stream kilkudniowy, co myślisz o tym?
O.
2 zł i 71 groszy.
Tak.
Nie wiem. Nie chcę też tak, że wczoraj rekordy mieliśmy, bo naprawdę wczoraj takich wyników to chyba nikt nie miał. Tym bardziej na nowym kanale. Jak to powiedziałem dzisiaj? Napisałem to dzisiaj do...
Dobra, trójka.
Do kogo to dzisiaj napisałem? Jakiś... A, do Kariny to napisałem, do mojej moderatorki. Napisałem do niej tak. Co za dużo, to niezdrowo.
No.
Kumasz? Słuchajcie, wczoraj był fajny stream, dzisiaj idziemy jeszcze mocniej. Nie można tak na maksa jechać, bo to nie wiadomo, nie? Co za dużo, to grubo.
Co to za zwierzę strasznie garbate, ma garbatą mamę, garbatego
Dobra.
Pan Jonderko Gar. B. Ty.
Twój fan, Jaca.
Gar. B. Ty. Wydaje mi się, patrząc na Jacka, że chyba jak siedział, to dzięcioł latał w jego odbycie. Jakiś taki nieobecny, może flashbacki z więzienia. 4 zł i 65 groszy.
Nie no, Jaca nie ma flashbacków już, bez przesady. Dobra. Dobra, to trzymajcie się. Widzimy się o 19 na YouTubie. Na YouTubie. Link jeszcze raz na czacie. Do zobaczenia. Trzymajcie się.
No.
Pa, pa, pa.
Pa.